Znasz to słowo i chcesz go użyć w rozmowie, ale nagle i koniec. Co robić? Cześć, z tej strony AleksandraLaird z najlepszych kursów angielskiego i w tym filmiku zdradzę Ci jeden prosty trik, który możesz zastosować, kiedy w rozmowie zapomnisz potrzebnego Ci słówka. Rozmawiasz z Anglikiem i nagle tracisz słowo. W głowie masz tylko jak było zmywarka. Mówisz no i koniec rozmowy. A wystarczy znać ten trik. Describe it. Don't translate it. Zamiast mówić dishwasher, możesz przecież powiedzieć a machine for washing dishes. Proste. I działa. W bezpłatnym wyzwaniu Angielski w 7 dni uczymy się dokładnie takich strategii wymijających, które pozwalają Ci komunikować się pewnie i swobodnie w języku angielskim, nawet bez pełnego słownictwa. Chcesz więcej takich rozwiązań? Dołącz teraz! Link znajdziesz w komentarzu albo w bio. Do zobaczenia!